Oto osiem punktów, dzięki którym możesz zoptymalizować swój poziom testosteronu naturalnie. Uporządkowałem je od najważniejszego do najmniej ważnego według mocy dowodów i mojej opinii. Numer jeden. Sen. siedem do dziewięciu godzin. Sen jest kluczowy dla produkcji testosteronu. Brak snu obniża jego poziom, dlatego zadbaj o odpowiednią ilość i jakość snu każdej nocy. Numer dwa. Prawidłowa masa ciała. Nadmiar tłuszczu, zwłaszcza brzusznego, to znaczy trzewnego wewnątrz brzucha, zmniejsza poziom testosteronu. Regularne ćwiczenia i zdrowa dieta pomagają utrzymać optymalną masę ciała. Numer trzy. Aktywność fizyczna, na przykład trening oporowy czy interwałowy. Regularny trening siłowy czy interwałowy może pomagać w produkcji testosteronu. Ćwiczenia wielostawowe i intensywne zwiększają poziom tego hormonu i pomagają utrzymać prawidłową masę ciała. Numer cztery. Redukcja stresu. Stosuj techniki relaksacyjne. Mogą one pośrednio wspierać równowagę hormonalną. Numer pięć. Unikanie alkoholu i innych używek. Alkohol i używki mogą obniżyć poziom testosteronu. Unikaj nadmiernego spożycia alkoholu, a najlepiej ogranicz do zera. Numer sześć. Dieta ze zdrowymi tłuszczami. Tłuszcze są ważne w produkcji testosteronu. Włącz do diety awokado, orzechy, oliwę, ryby i jajka. Skup się na jakości tłuszczów, nie ich ilości. Ale uważaj, bo ekstremalnie niskotłuszczowe diety poniżej piętnastu do dwudziestu procent zapotrzebowania na energię mogą zaburzać syntezę hormonów steroidowych. Numer siedem. Cynk. U osób z niedoborem. Cynk wspiera produkcję testosteronu. Wzbogać dietę o produkty bogate w cynk, takie jak nasiona dyni, sezamu, orzeszki piniowe czy wołowina, żeby uniknąć niedoborów tego mikroelementu. Numer osiem. Suplementacja witaminą D trzy. Niedobór witaminy D trzy może obniżyć poziom testosteronu. Suplementacja jest ważna, ale w tym kontekście przy potwierdzonym niedoborze witaminy poniżej dwudziestu nanogramów na mililitr. W innych przypadkach suplementacja witaminy D trzy powinna być zgodna z zaleceniami. Obserwuj mój profil po więcej porad na temat męskiego zdrowia.